Dobrze.
Ale strażacy mówią, mówią, że są dwie.
Zapraszamy na scenę zespół obrzędowy Koła Gospodyń Wiejskich w Komorowie. Komorowianki przygotowały swój wieniec dla Starostwa Powiatowego w Kolbuszowej i przekażą go na ręce pana starosty, pana Józefa Kardysia. Ale nim to się stanie, na pewno zaśpiewają tutaj, ponieważ to jest jeden z najlepszych chórów w gminie. A ten chór prowadzi ksiądz Andrzej Cak i pan Kazimierz Kozierowski. Bardzo serdecznie witamy. Proszę Państwa, tak, tak, dyrygentem jest pan Kazimierz. Co prawda ksiądz nie gra na pierwszych skrzypcach, ale pierwszy saksofon trzyma i będziemy dzisiaj podziwiać występy.
Proszę Państwa, zdrowia, szczęścia i miłości słodyczy Komorów Wam życzy. Prosimy o brawa, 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 brawa. A teraz, proszę Państwa, tak rytmicznie. Brawo, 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 brawo.
My dzisiaj w Majdanie wielkie święto mamy, bo gminę dożynki w innym miejscu mamy. Piękny plac targowy naszej gminie mamy, z pewnością wójtowi jego zawdzięczamy. Jarmarki majdańskie znane w okolicy, zjeżdżają się tutaj kupcy i rolnicy. Na tym placu wielkim nową scenę mamy, więc dzisiaj wesoło wszystkim zaśpiewamy. Witajcie nam dzisiaj goście nasi mili, coście na dożynki tak licznie przybyli. Nasi starostowie dobrze, że przybyli, więc będą wspaniale dziś gości bawili.
Gdzie się podziały tamte dożynki, gdzie siana i sody znów? Sąsiad sąsiadem przy dzbanie mleka, było wesoło i chciało się żyć. Gdzie się podzieli tamci rolnicy, czasy. Gdzie się podzieli tamci rolnicy, gdzie czasy, gdzie tamten świat. Zostały tylko nasze wspomnienia, taki uroczy, wspaniały kraj. Życie poszło w dal, dziś wspomnienia wielki żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal.
Dziś prawdziwych rolników już nie ma. Dziś są tylko ubory i las. Nie zobaczysz dziś krowy i konia, a dziczyzna do domostw się pcha.
Nie zobaczysz dziś krowy i konia, a dziczyzna do domostw się pcha. Dawne życie poszło w dal, dziś wspomnienia Wielki żal, tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Nie zobaczysz dziś dzieci na podwórku, podłączony komputer i gra. Zamiast grabi komórki trzymają, es em esy i dzwonić nie przestają. Zamiast grabi komórki trzymają, es em esy i dzwonić nie przestają. Dawne życie poszło w dal, dziś wspomnienia wielki żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Dawne życie poszło w dal, dziś wspomnienia wielki żal. Tylko koni, tylko koni, tylko koni, tylko koni żal. Jechaliśmy do was z wieńcem dożynkowym, lecz nam rybki wszystkie skoczyły do wody. Rybki wyskoczyły, a kury uciekły. Będą u starosty duże jaja niosły. Starosta powiatu wieniec dziś dostanie za dobrą współpracę, to podziękowanie. Dzisiaj na dożynkach koszyk ci wręczamy, żebyś nas pamiętał mimo swojej sławy.
I wszyscy klaszczą.
A my gospodynie Pięknie barannice, Poszyłyśmy sobie czerwone spódnice.
Ale głośno!
Sialala, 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 la, la. Poszyłyśmy sobie czerwone spódnice, czerwone korale, czerwone spódnice i mamy do tego gorsety wyszyte. Sialala, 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 la, la, la. I mamy do tego gorsety wyszyte.
Klaszczemy wszyscy!
Teraz już dzisiaj z wami się żegnamy i na przyszły roczek bardzo zapraszamy. Sialala, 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 la, la, la. I na przyszły roczek bardzo zapraszamy. Życzymy wam wszystkim zdrowia, pomyślności, a na przyszły roczek zbioru obfitości. Sialala, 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 la, la, la. A na przyszły roczek zbioru obfitości.
Brawa, duże brawa, dziękujemy bardzo serdecznie Komorowiankom, dziękujemy bardzo serdecznie księdzu Andrzejowi Cagowi, dziękujemy bardzo serdecznie panu Kaziowi. Pana starostę prosimy o przyjęcie wieńca.
I pan starosta będzie całował, czy nie?
Dziękuję bardzo, dziękuję, dostąpiłam tego zaszczytu i buziaka od starosty też dostałam.
Bo ja wam powiem jedni, że ja całował będę, bo dziewczyny lubię, bo z PiSu jestem. Ja bym był od Palikota, bym chłopczyków, więc mówię. A jeszcze jak się całuję, panie pośle, to z kobietami to mnie rozgrzewa, a nie zmraża. Także jest tego. A do Rusinowa tutaj pan poseł powiedział, że coś w bagażniku ma. Chyba tę pompę przywiózł. Tak. A ja, a ja jak tak komoru bym o, o pompie wyśpiewał, to bym pomyślał. Ale nieraz pompa to będzie jeszcze nieraz. No. Drogie kochane panie, ja bardzo serdecznie dziękuję za ten ofiarowany wieniec. Zobowiązaniem jest również dla mnie to, że pamiętacie o mnie. Ja jeszcze tylko muszę tutaj na tym placu organizacyjnym powiedzieć, że ja aż się boję. Wojtek! Wojtek gdzie jest? Wojtek! Wojtek! Ale jest starościna jeszcze, będzie trzech jutro nas. Tak, tak, bo z Majdanu, dwoje z Majdanu, i starościna, i starosta. Proszę Państwa, wam rolnicy, wszystkie, za wszystkie płody rolne, które wyprodukowaliście, które produkujecie, serdecznie składam podziękowanie.
Wiemy dobrze, że niektórzy, a ostatnio na dożynkach Kolbuszowej jeden z posłów mówił, że wiele eksportujemy, eksportujemy towarów na zagranicę i jest zyskowny bilans. Tylko proszę Państwa jedno, skąd te produkty do tej produkcji przychodzą? My wiemy dokładnie. Mięso z Belgii, ogórki z, z Węgier do przetwórstwa, bo nie wierzę, że jakby wam się opłaciło na tych kwiatkach, na tych polach uprawiać, to byście uprawiali. Więc tutaj ja dzisiaj też mówiłem i mówię wszystkim, że do swoich zwierzchników, aby zadbali o Podkarpacie, zadbali, żeby wróciło tu rolnictwo, bo tu jest specyficzne rolnictwo, rozdrobnione, potrzeba jakichś rozwiązań agrarnych, ale to wam mówię, że wszędzie, gdzie będę, będę powtarzał, żeby tym problemem się zainteresować. Teraz więc ja przystępuję, jeszcze raz składam podziękowanie. Panią wójt już wycałowałem, przystępuję do całowania pań. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy.
Brawo, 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 brawo.
Do rytmu, do rytmu.
A tu panie krzyczą, krzyczą gorzko, gorzko. Gorzko, gorzko.
Panie starosto, bo zespół następny w kolejce. Panie bardzo zmarzły. Ja mam nadzieję, że coś na rozgrzewkę się im należy.
Ale proszę Państwa, ale jeszcze przyjdą takie chwile, że będziemy mówić do młodego pokolenia, że rolnika strój to najpiękniejszy Polakom do twarzy, to też każde polskie dziecko być rolnikiem marzy.
Państwa już w kolejce.